Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z komentarzem. Ukochane dzieci mego niepokalanego serca, umiłowany ludu Boży, błogosławię was mym sercem, błogosławię was moją miłością. Utrzymujcie się na prawdziwej drodze, na drodze, która prowadzi was do życia wiecznego. Przechodzicie powoli, krok za krokiem, wiedzeni przez głupotę, nie zwracając uwagi na wezwania mego Syna i moje. Przez to krzyż staje się dla was cięższy. Ukochane dzieci mego niepokalanego serca, nie schodźcie z drogi nauk mego Syna. Musicie pozostawać bardzo uważni i skłonni do posłuszeństwa. Mój Syn prowadzi was ku drodze Bożej woli, abyście pokonali przeszkody, które sami wznieśliście, a które przeszkadzają wam widzieć jasność, do której prowadzi was posłuszeństwo. Miejcie świadomość, że musicie umieć mówić tak, tak, nie, nie. Mateusz pięć, trzydzieści siedem. Nie będąc letnimi. Musicie pozostawać na prostej drodze, na której nie ma zawiści ani niewłaściwej rywalizacji, gdyż one wszystkie są kajdanami łańcuchów, które przeszkadzają wam patrzeć dalej, tam, dokąd mój Syn pragnie was zaprowadzić. Powinniście rozpoznawać osobiste słabości, gdyż one doprowadzają was do tego, że pogardzacie łaskami, którymi mój Syn przyodziewa wasze dusze. Dzieci, wzrastajcie w tym momencie. Nie wpadajcie w upór, abyście nie musieli przejść przez ból, który miażdży stworzenie ludzkie, po to, aby doprowadzić je do synowskiego posłuszeństwa.
Tak wiele jest interesów, które krążą, jak polujące zwierzęta wokół ludu mego Syna. Te interesy powodują, że cierpicie nadmiernie. To też wzywam was, byście nie zapominali mych usilnych próśb. Wynagradzajcie, módlcie się z sercem szczerym, spragnionym Bożej miłości. Nie zapominajcie o cierpieniu, ku któremu zmierzacie. Bądźcie pokorni, lecz nie rozpaczajcie. Miejcie poczucie bezpieczeństwa wynikające z Bożej ochrony. Mój Syn kocha was tak bardzo, że wysyła swego ukochanego anioła pokoju, aby was podtrzymywał w chwilach największego zamętu. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Będziecie zaskoczeni z powodu wieści, która wstrząśnie ludem mego Syna. Lecz nie popadajcie w zniechęcenie. Trwajcie dalej w przylgnięciu do prawdziwego magisterium mego Kościoła, do którego zostaliście i jesteście wezwani. Módlcie się, dzieci moje. Ziemia dalej się trzęsie. Módlcie się za Japonię. Módlcie się za Kalifornię. Módlcie się za Meksyk. Módlcie się za Chile. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Stany Zjednoczone. Ogień czyni tę chwilę jeszcze cięższą. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się z miłością i przygotujcie się na ten trzynastego maja, nie zapominając, że powinniście poświęcić się memu niepokalanemu sercu, jakby to było ostatnie poświęcenie. Każde z mych dzieci chronię, otaczam opieką, ratuję, uwalniam w ciągłej trwałości bycia dziećmi wiernymi memu sercu. Trwajcie w gotowości. Nie pozostawiajcie drogi duchowej bez uwagi. Nie bójcie się mych ostrzeżeń. Bójcie się utraty duszy. Mateusz szesnaście dwadzieścia sześć. Ci, którzy poświęcają się memu niepokalanemu sercu i trwają w wierności mojemu Synowi, uzyskają łaskę mej opieki. Nie lękajcie się.
Czyż nie jestem tutaj ja, która jestem waszą matką? Błogosławię was, kocham was, troszczę się o was, jak o mój skarb. Mama Maryja. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasza matka chroni nas w każdej chwili, ale ta matczyna opieka, którą nam obiecuje, jest łaską, którą wszyscy spodziewamy się osiągnąć, abyśmy, wierni jej Najświętszemu Synowi, wytrwali. Nie pozostawiajmy bez uwagi tego wezwania, w którym nasza Matka prosi nas usilnie o radykalną zmianę w naszych czynach i dziełach, lecz nade wszystko zmianę w naszym wnętrzu. Podajmy swą dłoń naszej Matce i ufnie idźmy dalej z nią na spotkanie jej Syna. Amen. Komentarz. W tym orędziu nasza Matka prosi nas po raz kolejny, niestrudzenie, abyśmy trzymali się wiernie drogi, którą wskazuje nam jej Syn przez swoje nauczanie i przez nauczanie Kościoła. Bądźmy świadomi, że zostało niewiele czasu, by się nawrócić i radykalnie zmienić swoje życie. Wykorzystajmy go roztropnie, z mądrą bojaźnią i z miłością, lecz nade wszystko z ufnością. Na tej drodze, drodze Jezusa, którą idziemy razem z Maryją, niczego nie będzie nam brakować, ani nic nie będzie nam grozić. A nawet jeśli przyjdzie nam coś wycierpieć, czy nawet oddać życie, to będziemy mieli w sobie siłę i moc Świętego Ducha Miłości, dzięki któremu wszystko staje się możliwe i łatwe. Módlmy się za świat, za Kościół, za kraje dziś wspomniane, którym grozi jakieś niebezpieczeństwo. Nasze modlitwy i ofiary mogą powstrzymać, a przynajmniej złagodzić te wydarzenia. Więc módlmy się jak najwięcej. I pamiętajmy, nasza Matka jest z nami, tak jak to powiedziała w Guadalupe. Więc nie musimy bać się niczego, bo nic nie odłączy nas od miłości Boga i Maryi, chyba że nasz grzech. Najwracajmy się przeto, póki jeszcze mamy na to czas. dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego.